Ej, gdzie są
Witam Was na moim kanale Hobby Horse. I dzisiaj Wam pokażę, jak przygotowuję mojego konia e, do jakichś ujeżdżeń czy tego typu. Niby jestem nowa z Hobby Horsami e, i chciałabym, żeby ja mam dużo e, obserwujących e, i to by było to by moim marzeniem, więc jeśli chcecie, nie zmuszam, możecie zaobserwować mnie, znaczy subskrybować i tak. Jeszcze mam swój kanał na TikToku, ale, ale akurat on nie jest o hobby horsach. No więc tyle. Moją przygodę z hobby horsami zaczęłam y, w dwa tysiące dwudziestym i wtedy poznałam taką jedną dziewczynę. I ona też właśnie miała hobby horsa. E, więc ja też bardzo chciałam i od niej czasami pożyczałam. Pożyczałam od niej, no, no tak po prostu do pojeżdżenia, bo ona do mnie przychodziła. E, więc sobie jeździliśmy. Później zaczęłam, e, chciałam kupić konia hobby horse, więc kupiłam i wygląda właśnie o tak. Ten koń się nazywa Hormon i jest bardzo szalony, ale nie zawsze. Czasami nawet jest bardzo, bardzo spokojny. Ale to czasami. Hormon jeszcze nie był na żadnych zawodach lub tego typu. On po prostu jest u mnie i robię zawody sobie sama w domu z siostrą. Ona też ma hobby horse'a, więc tak. Hormon to szary koń z długimi szarymi włoskami e, i z białą plamką na głowie. Hormonowi zawsze związuję włoski, no takimi gumeczkami, e, małymi, no. E, I tutaj ma takie ładne, kolorowe gumeczki. Hormon to cudowny koń, a mojej siostry koń się nazywa Pasja. Tak wygląda Hormon. Z tyłu, z przodu. I tak wygląda. Hormon to idealny koń do jeżdżenia. Kocham go. Mój TikTok to, to Kajam siedemdziesiąt lub Kajam siedemdziesiąt jeden. Tam mam kilka TikToków o właśnie hormonie. Ale hormon to